Yo, siemanko, z tej strony Patryk i dzisiaj witam Was w kolejnym filmiku z reklamy. Dokładnie, jest to kolejna reklama gry. Jak widzicie, możecie już odgadnąć, że to jest FNAF, ale niezwykły, ponieważ zamiast tych kilku animatroników jest jeden, Fredbear. Fredbear jest mega szybki tutaj w tej grze, ale Wy też dzięki sprintowi, jak wciśniecie shift, to jesteście mega szybcy i wam się trzęsie ekran, jak biegacie. I teraz tak, pod jedynką macie latareczkę, którą możecie sobie zapalić. Przycisk sprint w prawym dolnym rogu ekranu to jest przycisk do grania na telefonie. Powiększę wam ekran, żeby było lepiej. I teraz tak, macie różne kamery. O, jak widzicie, tutaj stoi Fredbear. Macie różne kamery i te kamery po prostu są, możecie sobie sprawdzać, gdzie jest dokładnie Fredbear. I ostatnia kamera, 10., jest w plecaku. Czekajcie, pokażę wam. Tutaj wchodzicie sobie w wyposażenie i macie, widzicie, kamerę 10. Ja sobie wyjdę z wyposażenia. Okej, no to teraz może wyjdźmy, pokażę wam mapkę. Fredbeara można wykiwać. Bo tam stoi, jak widzicie. Ja sobie na razie, wiecie co, sprawdzę na kamerach, gdzie on stoi. Ok, on stoi tutaj, czyli mogę sobie przejść. Ok, to sobie wyjdziemy teraz, moi drodzy. Właśnie na to. On mnie nawet nie zauważył. A pobiegłem. Tutaj zobaczymy, macie toalety. Na przykład. Patrzcie, ja sobie tutaj normalnie idę, a on mnie nie widzi, bo idę sobie za krzesłami. Ok, włazimy sobie teraz do pomieszczenia, do biura. I szybko uciekamy, uciekamy, uciekamy i zamykamy drzwi. No jak widzicie, na tym polega gra, po prostu tutaj musicie uciekać przed Fredbearem i tak dalej. Jeżeli taka gra się Wam spodoba, możecie wbijać, bardzo serdecznie zapraszam. Twórca oczywiście ten sam, FLOWERTHEFLOWER66. Wszystko też będziecie mieli napisane w opisie, także zapraszam. Zapraszam. Bawcie się dobrze grając w tę grę. Na pewno ja i twórca będziemy też grali w tą grę, także zapraszam bardzo serdecznie, a ja się z Wami żegnam. Pa, pa!